Siemanko, ja jestem Roman, a to pierwszy odcinek z Happy Wheelsów oraz z kamerką. Zagram sobie dzisiaj parę rundek z kamerką. Oczywiście kamerkę mam tutaj wyżej nad sobą, więc będzie widać tak. Okej, zacznijmy sobie grać. Jakby się ktoś zastanawiał, nagrywam sobie programem z Camtasia Studio. Okej. No dobra, przejdźmy sobie to. Weźmy sobie na szczęście helikopterowca, czy jak go tam nazwać. Aha, spoko. Nie wiem, dlaczego on ma... Wyleć, stary, do góry! No do góry, no. LOL. Motherfucker. No. Okej, dobra, dobra. O nie, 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 nie. Dobra, weźmy sobie inny level. Może ten. Oh, god damn it. Ale fajowy. Naprawdę. O, guys. Dobra. Troszkę mnie przycina, ale to nic. Czekajcie, mikrofon sobie poprawię. Okej, już lepiej. Weźmiemy sobie tą mapę i zagramy sobie na niej. Spoko. I nie podobają mi się te topory. Ruszaj. No god damn it, ziomuś. Ale to mi nie zrobi krzywdy. A, myślałem. Niestety się myliłem. Oczywiście nagrywam pierwszy raz kamerką, więc mam takiego stresa trochę, więc przepraszam, jakbym wyszedł niepewnie. Dobra, weźmiemy sobie teraz rowerzystę. Dobry wybór. Nice. Nie wiem, po co nam takie coś, więc trochę zwolnię. Dobra, powoli. Zjeżdżamy na dół. Spoko. Ktoś się uczy robić mapy. O! Yeah. Dobra. Rozumiem, że mamy sobie polatać. Ale nie na śmierć, co nie? No ludzie, no co za mapa? Czekajcie, poprawię sobie kamerę trochę.
Okej. Więc nie wydostaniemy się stąd. Chyba że wcisnę magiczny przycisk Z. Tak, ja latam. Ja latam. I to trzymam nogi. Nice. Dobra, to weźmy sobie teraz ten. Ten się wydaje fajny. Więc wejdźmy sobie, przejdźmy ten. Oh man. To naprawdę jest szkło. Nie, dobra, bez takich jedziemy. Nice. Dojeżdżamy. A jeśli dednę, to koniec odcinka. A jeżdżę tak, że powinienem dednąć w niecałe 3 minuty. No jedź w to! Co? Jakim cudem on jeszcze żyje? Ma szkło w szyi. Jak on to robi? Oh man. Oh fuck yeah. Oh no, no, no. A nie, dobra, myślałam, że on ma to w szyi, a to jednak się okazuje, że nie w szyi, lecz miał w ręku. Trzymał to, on to trzymał. Oh man! Je, jeśli to przeżyjemy, jestem koksem, jeśli jak to przeżyję. Okej, no dawaj, dawaj. Ech, no nie zniszczę tego, no. No i tak to się robi. No wstawaj, gościu. Nice! Wygraliśmy i bez okaleczeń. Jest dobrze, jest dobrze! Yeah, ale nie wolno się cieszyć zbyt długo, bo przegramy. Filmik będzie tak koło 10 minut, chyba że wcześniej umrę. A to niemożliwe, bo jestem koksem w Happy Wheelsach. Tak, nic mnie nie zatrzyma w Happy Wheelsach. No, chyba że kula. Naprawdę. Oh man, oh man, oh man, oh man. Straciliśmy pasażera. Ale to jego wszystko powstrzyma, a mnie nie.
Jedź gościu. Nice, wygraliśmy drugą mapkę. Co dla mnie niezły wynik. Jak wygramy trzecią, będzie fajowsko. A jak nie, to do kitu. Więc tak będzie lepiej. To jeszcze tylko tą mapę przejdziemy i to będzie ostatnia mapa w tym odcinku. Wybierzemy sobie teraz... A dobra, tego dziadka. Ognistego dziada. What? Co się stało? No panie, no zrzucił mnie pan z wózku. Oh man. No bez takich ludzi, no. Dobra, bardziej się ustawmy, lecimy. Co? Dobra, tak, tak. Teraz rozpęd. No leć. Dobra, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, nietypowym odcinku, ale żegnam się z wami, siemanko i na razie ziomeczki.